Witam Was, kochani. A ja takich skromniutkich rzeczy będę chciała coś wyczarować. Mam choinki, gałązki z choinek, chciałam powiedzieć, tu jakąś bazę sobie zrobiłam, jeszcze sobie to udekoruję, może parę bombek, jakieś tam świecidełka, jakieś żaróweczki i coś tu jeszcze z poprzedniego roku. Zupełnie sobie zapomniałam, że są święta, a tak jakoś szybko mi czas przeleciał, że jak szykowałam się ostatni tydzień, to już na nic nie miałam czasu, żeby sobie coś tu dokupić i przynieść. No ale, kochani, jak to ja? Z niczego wyczaruję coś, bo ja to potrafię. Przecież to nie musi być full wypas, jak ja to mówię. Ważne, że coś jest, jakiś akcent świąteczny. Święta powinniśmy mieć w sercu. No ja w tym roku będę oczywiście tutaj, na obczyźnie. Już ileś razy mi się to zdarzyło, więc jestem już do tego jakby przyzwyczajona, uodporniona. I co powiem? Dla dziewczyn, które pierwszy raz może spędzają teraz poza domem te święta, dziewczyny kochane, kobietki moje, nie martwcie się, nie smućcie się, bo szkoda, zmarnujecie tylko te dni, nic wam to nie da, a popłynie wam łza i będzie wam bardzo smutno. Trzeba znaleźć zawsze plusy, jak ja to mówię. Cokolwiek by się działo, znajdźmy w tym plusy. Dla mnie takim plusem jest to, że oczywiście nie muszę nic wypiekać, nie muszę nic szykować, nie muszę generalnie wywracać domu, jak to my Polki, do góry nogami. Ja już tak nie robię od dawna też w domu. No i co, kochani, jak to spędzić, żeby się nie, jakoś nie pogrążyć? No kochani, jest internet, każdy z Was teraz ma. Puśćcie sobie jakiś fajny film świąteczny, fajne jakieś tam piosenki. Zanurzcie się w tą magię. Ja mam tu kadzidełka, mam świeczki, więc mi się taki zapach trochę rozniesie. Mam cynamon, którym sobie wypiję kawę i będę się starała odpoczywać. Całym sercem, całą duszą spędzić ten czas ja z Bożeną. Może gdzieś się tam spotkam ze znajomymi, jeszcze nie wiem, bo jeszcze żeśmy nie uzgadniali. Tu też mam znajomych na obczyźnie, co są. Zobaczymy, jak to będzie. Ja to, jak to ja mówię, ja tam nie planuję. Wstaję rano i spontanicznie sobie żyję. No tak widzicie, tutaj sobie jakąś przyniosłam donicę, żeby ją zasłonić. Tu sobie coś kokardkę wywiążę. No, nie mam zbyt wiele tych kokardek, mam tam coś parę. Jestem tak w sumie nieprzygotowana, <laughs> można powiedzieć, ale to nic. No i wracając do tych świąt, kochani, <clears throat> bierzemy chrypka. Wracając do tych świąt, <clears throat> starajmy się je spędzić bardziej tak duchowo.
Bardziej z uśmiechem, bardziej na luzie, bardziej tak jakoś, no nie wiem, tak spontanicznie, nie tak, że wszystko musi tak być, musi tak być i musi tak być, jak my Polki. Bo na ostatnią chwilę, jak wiem, znam życie, jak to było, na ostatnią chwilę zmiana pościeli, jeszcze okna mycie, jeszcze firany. Jezu, jestem taka zmęczona, a jeszcze będę łóżka robić, a jeszcze będę to, a jeszcze tamto, wam to, siam to. A potem siedzisz, jak ja zawsze powtarzam, padnięta, zniechęcona, zniesmaczona i czekasz kolejnego dnia, zwykłego kolejnego dnia. Po co, na co, dlaczego tak się mamy katować? Nie wiem. Taka nasza chyba natura, taka polska kultura. Tutaj się ludzie nie katują, nie męczą, są uśmiechnięci zupełnie na luzie. Więc ja przyjęłam już taką zasadę, że ja też się chcę uśmiechać, ja chcę się relaksować, ja chcę tylko coś tam co nieco przygotować, ale nie tak, żeby po prostu z takim wysiłkiem, że potem mnie to zniechęca i każde święta, żeby się kojarzyły nam tylko z pracami, porządkami i, ty, i, i tym podobne. Teraz są takie czasy, że mamy wszystko prawie gotowe. Kiedyś jeszcze ludzie robili, pamiętam, łańcuszki, dekoracje, wie, wiele, wiele tego i dużo, dużo wcześniej i więcej wkładali pracy i mieli może większą przyjemność. Nasze pokolenie jest zabiegane, więc nie biegajmy tak do ostatniego dnia. No to kochani, tyle. Ja biorę się za dekorację, żeby mój tutaj dom i pomieszczenie było już świąteczne, a Was żegnam, ślę buziaki i mam nadzieję, że troszeczkę się zastanowicie, co ty, do tych porządków, do tych prac domowych, czy to tak naprawdę trzeba aż ścierać te kurze, żeby aż farbę zetrzeć. No chyba nie. Kocham Was, buziaczki ślę. A ja będę sobie odpoczywać i tak się będę przeciągać. I tak mi będzie cudownie. I to będą moje święta. Buziaki.